Ja powiem o tej genetyce, bo ta genetyka to, no właśnie, badania pokazują, że istnieje pewna genetyczna skłonność do występowania ADHD oraz ADHD może być dziedziczone. Bardzo często jest tak, że rodzice, u których zdiagnozowano ADHD, mają dzieci, które też mają ADHD i odwrotnie, dzieci, u których wykryto ADHD, potem przy diagnozie rodziców okazuje się, że problem występuje u któregoś z rodziców. Więc tutaj jest ta teoria właśnie genetyczna. Mówi się o tych szansach nawet 45% dziedziczenia i oczywiście im bliższy krewny, tym większe ryzyko. No standardowo jak to w tym dziedziczeniu genetycznym występuje. Natomiast to jest wciąż, tak jak mówię, temat dyskutowany przez psychiatrów, przez lekarzy generalnie, dlatego że tam sekwencjonowanie tego jest dość trudne, ale mówi się też o pewnych strukturach mózgowych, dlatego że badania obrazowe już sugerują, że niektóre obszary, takie jak na przykład płat przedni tutaj związany z funkcjami poznawczymi, czy ciało migdałowate, o których wspomnieliśmy, związane z reakcją na bodźce, z emocjami, mogą mieć zmienioną aktywność i nawet budowę u osób z ADHD. I to jest też coraz bardziej badane. Są te właśnie badania, które nawet widziałem wyniki badań obrazowych, jak to pewne te obszary są określane. Natomiast myślę, że tutaj w tym, co się dzieje teraz, czyli rozwój sztucznej inteligencji, dość dużo w tym pomoże, dlatego że tutaj ta klasyfikacja obrazów, no ona jest, będzie tutaj dość mocno wykorzystywana przy określaniu tego charakterystyki. No i oczywiście to, tak jak mówię, ale to też zostawię tobie, czyli ten niedobór neuroprzekaźników, dysregulacja układu dopaminergicznego, noradrenergicznego i po prostu regulacja wydzielania tych neuroprzekaźników, inhibicja wychwytu zwrotnego tutaj może pomagać, ale to też sobie opowiadamy w kontekście pewnie dalej leczenia i tego, co można z tym robić.